Dzień dobry. Tym razem jesteśmy w przepięknym Sopocie, w takim zaczarowanym miejscu jak Stadion Leśny, Sopockie Centrum Lekkiej Atletyki i Rekreacji. I co my tutaj robimy? To jest ciekawa sprawa. Właśnie tutaj mieści się punkt konsultacyjno-terapeutyczny Ośrodka Mrowisko. Serdecznie zapraszamy. I kto by pomyślał, kochani, że ci wszyscy tu sportowcy i biegacze zamiast do szatni schodzą do poradni. I kto by pomyślał, że w takim miejscu uzależnieni i ich rodziny mogą znaleźć pomoc. A po terapii można pójść i sobie pobiegać. Piękne lasy, piękny tartan, piękne boisko i przecudowne widoki.
Dzień dobry, nazywam się Aleksandra Chrupek. Jestem kierownikiem poradni terapii uzależnień Mrowisko i Młodzieżowego Ośrodka Terapeutycznego Mrowisko. Znajdujemy się w poradni terapii uzależnień Mrowisko, która jest częścią Młodzieżowego Ośrodka Terapeutycznego Mrowisko. I trochę jest to myląca nazwa, ponieważ tutaj my się nie zajmujemy tylko młodzieżą, ale również dorosłymi. Dorosłymi, którzy borykają się z problemem uzależnienia, czy to samymi uzależnionymi, czy rodzinami i bliskimi. No i w tym miejscu można skorzystać jedynie z terapii indywidualnej, e, e, czyli takiej formy jeden na jeden, gdzie się spotykamy z terapeutą raz w tygodniu oraz e, ze wsparcia psychiatrycznego, czyli można tutaj skorzystać z sesji z e, psychiatrą. E, no i kto tutaj może się do nas zgłosić? Zgłosić się mogą osoby uzależnione od narkotyków e, z terenu całej Polski w zasadzie i będą miały bezpłatną terapię w ramach N F Z.
No i to wsparcie psychiatryczne również będzie bezpłatne. Poza tym e, mamy taki program, który się nazywa Sopockie Wsparcie dla Mieszkańców Miasta Sopot. I tutaj mogą korzystać e, uzależnieni od alkoholu, od narkotyków oraz ich rodziny, e, bliscy, e, no, którzy w jakiś sposób borykają się z trudnościami związanymi z uzależnieniem. E, I taka trzecia nasza forma to są uzależnienia behawioralne, czyli osoby uzależnione od hazardu, od komputera, od telefonu, od pornografii, od jedzenia. Również mogą tutaj do nas się zgłaszać i mamy taki projekt z Krajowego Centrum Przeciwdziałania Uzależnieniom, który nazywa się Kompakt i w jego ramach osoby uzależnione i również rodziny i bliscy mogą korzystać ze wsparcia z terapii indywidualnej. No i jak się do nas zgłosić? Można się do nas zgłaszać telefonicznie pod numerem pięćset pięć sto sześćdziesiąt pięć dziewięćset dwadzieścia cztery. Można mailowo się zgłosić na adres mailowy poradnia małpa mrowisko kropka org kropka p l. Te wszystkie informacje dostępne są na naszej stronie internetowej. No i trzeba się zgłosić i powiedzieć, że mam problem, chciałbym skorzystać. Tutaj koleżanka w rejestracji zbierze wszystkie informacje, dopyta się, co jest potrzebne, no i zaproponuje jakiś termin, albo no, niestety powie, że trzeba chwileczkę poczekać. Poza tą placówką w ramach Młodzieżowego Ośrodka Terapeutycznego działa również ośrodek stacjonarny dla uzależnionej młodzieży i ośrodek ten mieści się na Alei Niepodległości osiemset siedemnaście, czyli tu jesteśmy na Wybickiego czterdzieści osiem w Sopocie na Stadionie Leśnym. Natomiast tam w centrum Sopotu przy głównej ulicy mamy ośrodek stacjonarny dla uzależnionej młodzieży i tam właśnie pracujemy z młodzieżą uzależnioną od narkotyków, również z terenu całej Polski. Jest to taka placówka stacjonarna, gdzie leczenie trwa rok czasu. No i można przyjechać, młodzież tam przybywa całodobowo i pracuje też nad sobą w związku z trudnościami, które mają z problemami z uzależnieniem. Ważne jest to, że żeby tam trafić, trzeba mieć między czternaście a osiemnaście lat. No i zgłosić musi rodzic e, takiego dziecka, e, które ma problemy. Najlepiej też telefonicznie pod numerem pięćset osiem trzysta pięćdziesiąt dwa dwieście pięćdziesiąt siedem. W poradni terapii uzależnień Mrowisko pracują psychologowie i specjaliści psychoterapii uzależnień, certyfikowani, wykwalifikowani. Zespół jest pod stałą superwizją i udzielamy pomocy osobom od piętnastego roku życia wzwyż, czyli młodzieży i dorosłym w ramach poradni. Towarzystwo Profilaktyki Środowiskowej Mrowisko prowadzi także szereg różnych innych działań, między innymi placówki wsparcia dziennego, ale także nowo otwarte, działające od października Centrum Szpaki, czyli poradnie dla mieszkańców Gdańska na ulicy Szpaki jeden na gdańskich Stogach, gdzie można uzyskać pomoc w ramach terapii indywidualnej, terapii rodzinnej, wsparcia psychiatrycznego, terapii pedagogicznej, logopedycznej dla wszystkich mieszkańców Gdańska borykających się z trudnościami, również tych osób, które borykają się z problemem uzależnienia, czy w rodzinie, czy to sami ze sobą.
Pamiętaj, nie jesteś odpowiedzialny za swoją chorobę, ale jesteś odpowiedzialny za swoje zdrowienie. Zapraszamy serdecznie do Sopotu na Stadion Lekkoatletyczny.